Nasz mózg dojrzewa aż do 23 mniej więcej roku życia. A ostatnie dojrzewają struktury odpowiedzialne za samokontrolę, racjonalne podejmowanie decyzji. I to jest naprawdę, to nie jest tak, że nastolatek jest w stanie powstrzymać się przed grą. Owszem, pewną kontrolę ma, tylko to mu zjada o wiele więcej siły woli niż jego tacie. Bo te struktury, które są w mózgu, które są za to odpowiedzialne, jeszcze nie są dojrzałe w pełni. Kiedy się mówi o tym, żeby wprowadzać ograniczenia czasowe, jeśli chodzi o gry chociażby, czy o korzystanie z mediów społecznościowych, to czasami się spotykam z reakcją rodziców, bo ja ufam mojemu dziecku, więc nie będę ograniczać w jakikolwiek sposób. No świetnie, że ufasz swojemu dziecku, ale w ten sposób jeszcze mu utrudniasz, bo on już teraz ma trudno. Zostawiam całą kontrolę nad czasem, czy nad tym, co robi przed ekranem moje dziecko, mojemu dziecku, bo mu ufam. To jest tak naprawdę mówienie, nie chcę mu pomóc, mimo że sam nie jest zdolny w pełni do takiej pełnej samokontroli i powstrzymywania przed różnymi rzeczami. Oni mają przeciwko sobie cały przemysł komputerowy, cały przemysł związany z aplikacjami.